Silnik mamy już wyjęty. Widać właśnie puste miejsce, po braku oczywiście silnika. Stara jednostka napędowa znajduje się tu, która będzie odchodziła oczywiście na emeryturę albo do złomu. Nowy silnik wisi tu, Adrian tam coś w tej chwili przykręca. Panie Adolfie, co tu pan przykręca?
Obieg wodny.
Rurę kolektora wodnego. Niedługo będziemy filmować, jak się montuje silnik do samochodu. I to było na tyle. Tak. Silnik już mamy zamontowany. Znajduje się właśnie w tym pojeździe. Co to było? A, klucz pneumatyczny. Upchnęliśmy go tu jakoś. Teraz Adrian dorabia mocowanie do skrzyni biegów.
Na temat mocowania ja nie mam zielonego pojęcia.
Mocowanie będzie zamontowane oto w tamtym miejscu. Między tym elementem a tymi otworami ze skrzyni. No silnik po prostu podparty. Tu jest jeden punkt. Drugi, o tu właśnie silikon wyszedł z tej poduszki, bo była troszeczkę regenerowana silikonem budowlanym. I tam mamy trzeci punkt mocowania. I tu będzie czwarty. Żeby to coś się nie wyrwało z tego samochodu. Co ty na to? Potwierdzę.
Oto Bartek piecze kiełbaskę dla ekipy, która pracuje przy samochodzie. Tej ekipy.
Wyglądał mój pilot.
Będzie dobre, nie?
A gdzieś to były widełki?
Właśnie szukałem, a nie znalazłem.
Wznieś mu płomień.
Daj mi widły!
Chłopiec piecze nam na ogniu żywym.
Tak się robi. Oczywiście widły pierwej trzeba zdezynfekować, używając do tego zwykłego ognia płonącego. A następnie można ich używać do obracania kiełbasy, która się przypala. Przypalanie jest rzeczą zupełnie naturalną, gdyż węgiel jest zdrowy na trawienie.
Daj mi się
Uwaga, żeby się nie poparzyć.
Tak nie.
Redukcja płomienia nastąpiła za pomocą Szymona.
Węgielek.
A to może na te patyki, że nie przypalały tak szpachnie, nie?
Spoko. Zajmijcie się własnymi sprawami.
Wziąć po konewkę z wodą.
Just
I tak, proszę Państwa, silnik już mamy wstępnie poskładany. Będziemy robić niedługo pierwszą próbę uruchomienia. Zobaczymy, jak wypadnie.
Tak, proszę Państwa, już mamy praktycznie wszystko pozakładane. Niedługo będziemy robić rozruch silnika i zobaczymy, jak działa. Mieliśmy drobne problemy z układem wodnym. Znajdowały się różne wycieki tu w tym miejscu. No i było trzeba pozaślepiać wszystkie nadbytnie otwory. Adrian przygotowuje się teraz do rozrucha silnika i zaraz go uruchomimy. I zobaczymy, czy działa w ogóle. No, zapalaj! A teraz, jeśli mnie będzie słychać, zademonstruję, jak się ustawił zapłon na spust. Teraz zapłon opóźniamy i wyraźnie słychać, jak silnik zwalnia. Teraz przyspieszamy. I jak przesadzimy, znowu będzie źle pracował. I szukamy optymalnej pozycji, która się znajduje w tym miejscu. Możesz wyłączyć. No i to by było na tyle. Silnik pracuje prawidłowo. Kierowca jest zadowolony, czy nie? Uchachany?
Ha, ha, ha.
Tak. Więcej wycieków chyba już nie ma, nigdzie się już nie leje. Więc chyba jest wszystko w normie.
Prajczyn to mi w gaciami zatargało.
Dobrze, to by było na tyle. Tego włączymy do powietrza. Nie... Zostaw moją sutannę. Nieustannie się